Zrobiliśmy potężnego letniaka, którego mieliśmy zagrać na Fame MMA Gali i zagramy go, ale wyszedł na spontanie jeszcze jeden kawałek do traileru, ponieważ Janusz Walczuk się wyjebał i zadzwoniło do mnie Fame, czy uratuje ten kawałek. Ja jeszcze mi krew z nosa leciała, miałem opatrunek, jak każdy z was wie, miałem operację niedawno. Przyjechał po mnie Boxdel tutaj do domu, pojechaliśmy do mnie do studia za ciężko zarobione pieniądze. Otworzyłem kolejny biznes, nie tak jak ty siedząc gdzieś tam przed komputerkiem i zbierając jałmużnę od tych dzieci, które z kart rodziców przesyłają ci pieniądze i zrobiłem numer w 2 godziny, napisałem swoją zwrotkę, napisałem zwrotkę Boxdela, która finalnie nie weszła na ten kawałek. Podmiksowałem to, pojechałem jeszcze do barbera, bo byłem zarośnięty, 2 tygodnie siedziałem w domu po operacji i pojechałem jeszcze na plan teledysku do Łodzi, wyjebany na antybiotyku i na ciężkich lekach przeciwbólowych, nagrywać klip pod trailer.
I mówią, że trzeba poczekać tak z 3 godziny, bo jedzie kubańczyk z Warszawy. Jak kurwa jedzie kubańczyk z Warszawy? Bo pierwotnie miał być tu Wac to ja i Janusz Walczuk. Walczuk. No, nagrał swoją zwrotkę, było wszystko git, tylko Solar i Białas nie zgodzili się, żeby wziął w tym udział. No i oni gdzieś tam już od południa szukali zastępstwa, żeby ktoś się dograł do tego i koniec końców Kubańczyk im to nagrał, więc pojechał do studia, napisał, nagrał, przyjechał do Łodzi, tylko że oni przyjechali do Łodzi gdzieś o 23. I teraz ktoś się zapyta,
Kolejna kwestia, co ty sugerujesz, że ty pierwszy na Rage'u nagrałeś i co, już nikt nie może na Rage'u nagrać? Zresztą jak ty pierwszy nagrałeś? To było modne 6 lat temu, to jest modne teraz i będzie modne za 6 lat. Ty jesteś kurwa Playboy Carti, że ty Rage'e wprowadzasz? Idziemy dalej. Chłopie, jaką ty masz czelność w ogóle oceniać mnie jeszcze w takiej sytuacji, gdzie naprawdę byłem postawiony między młotem a kowadłem i starałem się, żeby to zrobić jak najlepiej i są same propsy w komentarzach, jak ty masz 60 milionów mniej pod kawałkami.
No, być dojebane.
Dobra, ale jak w ogóle community Fame MMA zareaguje na taki beat, stary? O, już widzę, że dislike'i lecą, stary.
Sprawdźmy to.
No.
Nie, nie ma.
Ty mi multi nie pisz teraz, że ty chcesz mój numer telefonu, że ty chcesz pogadać, że to nie tak, że ty chcesz wyjaśnić. Jeżeli miałeś czelność przed wielką publiką mówić takie farmazony i takie bzdury, nie znając tematu i celowo chciałeś się przypierdolić, bo na to wygląda, to po prostu miej jaja też, żeby wyjaśnić to publicznie. Dobranoc.